Hej wszystkim, Godziak z tej strony. Na waszych ekranach kolejna część z serii Heroes and Generals. Tak, witam was w promocji sklepowej w sumie. Teraz włączyłem grę i zaskoczyło mnie zaskocz przeciwnika, atakując z wody. O kurde, tak w fajnym kierunku zaczyna zmierzać te Heroes. Sklep nie, dzięki. Skończyła się wojna właśnie niedawno i myślałem, że trochę więcej hajsu będę miał, ale 36 tysięcy, kurde, tak. Tak pi razy drzwi trochę. Czeka jakaś wiadomość. Co to jest? New render brights, better performance, crisper colors and mixed resolutions rendering to the game making both run faster and look better. O kurde, czyli widzę, trochę poprawili wydajność, tak mówią? Czyli mamy wskoczyć do walki i zobaczyć zmiany. No to zobaczymy, jak najbardziej. Jo, ale <laughs> jedno, co mogliby zrobić, to zmniejszyć trochę ceny broni, to ja już bym wtedy w ogóle był tak szczęśliwy jak chyba nigdy. Dobra, wezmę pojedynek i potyczkę. Do boju. Nie chcę tutaj was zanudzać już gadaniem o wszystkim, co wiecie. Już w sumie i tak w komentarzach piszecie mi dużo więcej, niż ja w sumie wiem o tej grze, no ale... W kolejce 15 sekund. Jej, dobra, jest potyczka. Nie, pojedynek, a widzicie. <laughs> Jeszcze powinni dać taki pojedynek, że dwa razy uderzenie w dzwon i wszyscy idą na pięści, tak powinni lecieć. Ręce wyciągnięte do przodu. <laughs> Kurde. Gra zacznie wczytywać za 5 sekund. Kup złoto. 1400 złota <laughs> za 6,39. A właśnie, takie jedno pytanie. Jeśli chcielibyście zobaczyć u mnie serię z The Hunter, piszcie, bo ja od w sumie 3 dni chyba, 2 lub 3 dni gram i masakrycznie gierka mi się spodobała. Jeśli chcielibyście coś takiego, ja jestem na tak, totalnie. Dobra, szybkie ogarnięcie dźwięku. No i dobra, wszystko jest git. W sumie nawet nie powinienem wycinać tego, no bo co, robię to w lobby, znaczy tutaj przed tym, przed grą, więc to nikomu jakoś, nie wiem, nie powinno go drażnić, prawda?
V103. Będę musiał na wcześniejsze filmiki zobaczyć, czy to jest faktycznie... Uga! Uga, ktoś chyba nagrał się za bardzo w Far Cry Primal. O nie, znowu <laughs> jestem Amerykanami, znaczy po tej stronie, ja nie lubię. Dobra, zobaczymy, czy wygląda lepiej i działa płynniej. Zobaczymy, zobaczymy. Ej, w sumie co do wyglądu lepiej, to wow, faktycznie jeśli chodzi o shadery tego, że jeśli chodzi o oświetlenie, ja pierniczę. Jak daję słowo, podoba mi się to. Wow. Wow. Holy crap. Ej, tu, dobra, zneutralizowano. Macie granata. Macie granata. Dobra, dajcie mi ruskich. Nie wiem, oczywiście, jeśli wam się podoba ta seria, to też... A to Niemcy! Jeśli wam się ta seria podoba, to piszcie, bo ja nie wiem, czy ja mam w ogóle kontynuować to, czy... Nie wiem, no skupić się na czymś innym. Oh, damn. MP44. Masz. A się tak... Aha, no dobra. W porządku. W porządku, nie będę tutaj gadał, że a, oszuści w ogóle. Ja tylko taki lamer jestem. Jestem haker Bonzo. Nie wiem, tak szwagier rzucił tekstem haker Bonzo i spodobało mi się i teraz wszystkich tak nazywam. Też właśnie miałem skomentować co do jakości moich filmów. Ludzie, w razie co, to ja was bardzo przepraszam, jeśli jakościowo to wygląda źle, ale nie dość, że nie mogę się dogadać z Sony Vegasem, to YouTube okropnie krzaczy mi jakość filmów. Boże, to wygląda tragicznie wszystko. Ja nie wiem, czy wy też macie taki problem, czy tylko ja? Ojej, co tam się dzieje? Jaka rzeźnia.
Dobra, chwilę sobie wziąłem i przykampiłem. Mam nadzieję, że to nie jest nic złego. Ogólnie to ta gierka jest tak na poziomie Call of Duty 2 i Call of Duty 3. Nie wiem, czy to jest coś złego, ale mi osobiście się cholernie to podoba. Nie wiem, być może nie ma aż tak wysokich wymagań, albo i ma, bo na naszym laptopie to działało wręcz tragicznie. Nie wiem, no jeśli ktoś ma kartę graficzną GTX z serii 900, to na pewno, albo 700, na pewno nie powinien mieć z tą grą problemu, a tak jak ma, no to z lekka przepraszam, ale w to chyba nie uwierzę. No bo jak dla mnie to gierka jest zoptymalizowana perfekcyjnie. A i tak, skoro twórcy jeszcze tam się bawią z optymalizacją, to wow, piąteczka dla nich. Za w ogóle cierpliwość, że nie mają tych swoich graczy gdzieś. No to okej, to wygląda jak jakieś te na... O, dostał! Hell yes! Dobra, czyli jestem na 0. Dobra, lecim, lecim, lecim. Pany. Dawaj, goń, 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 goń. O, jest haker Bonzo. Patrz i zabił mnie. Mogłem tam mu tego granata rzucać. Na Darian 2 XP. 5 dostałem. Pięknie, pięknie. Ej, no nie, ale co do wyglądu, jeśli chodzi o optymalizację i w ogóle, no to tak, to poprawili. Nie mogę nic powiedzieć. Wow. A dobra, ja wsiadam. Jej, tutaj kolega mnie podwozi. Szkoda, że to nie są te takie... O kurczę, coś tam się stało. Nie, a właśnie, że tutaj moja dziewucha podpowiada mi, bardzo to doceniam, że to nie są takie właśnie rowery jak, nie wiem, we Francji bodajże mieli. No, we Francji takie podwójne, że dwóch mogło siedzieć i pedałować na jednym rowerze. Dobra, wychodź. O, granat poszedł. Boom. Okej, ja myślałem, że wziąłem, fragnąłem kolesia, ale nie. Dobra. O!
<clears throat> Też proszę powiedzcie mi, czy chcielibyście taką serię jak... <clears throat> Boże, ja nie wiem, bym musiał... Jeśli teraz sobie nie przypomnę w odcinku, to na pewno w opisie wam napiszę, bo... O Jezus. No patrz, teraz nie. No też na podstawie drugiej wojny światowej. Kurde. Oceń tę bitwę. Gdzie ja mogę ocenić? Gwiazdeczki mi się... A, jest. Piąteczka. Dziękujemy. Thank you. O Jezu, 38 tysięcy dopiero. Tam jeden komentarz był bardzo mi pomocny, że pod chyba pierwszym albo drugim odcinkiem, jak wrzuciłem Heroes and Generals, zaraz się pojawił, że pistolet maszynowy jest bardzo opłacalny na pojedynkach i potyczkach, że bardzo szybko się zwróci. No i to jak najbardziej jestem na tak, że wierzę, nie wiem, to raczej bójda nie jest. A to tutaj ten bar bodajże to jest M1918, w skrócie bar, o, z tego, z Call of Duty. No jak, jestem gotowy. No jak usunął mnie z drużyny, no co za fajansiarz. Się z tobą policzę. Znajdę cię. Ale to jest bzdura. Pistolet maszynowy kosztuje 50 tysięcy. Pistolet, zwykły pistolet taki, wiecie, jednoręczny. Nie wiem, jak ja mam wam wytłumaczyć głosowo. W sumie przydałoby się tutaj taki pistolecik wyciąć i wkleić, bach, taki. Kosztuje 79 tysięcy. No i jak dla mnie to jest trochę chore. Co tu jest? Niszczyciele czołgów, ale ja gram właśnie potyczkę, a nie gram szturm. Ciężki pojazd pancerny 0, średni pojazd pancerny 36 pojazdów. Czy do 36 ma być na całej mapie? A zresztą nie wiem. Dobra, 10 sekund, w porządku. Ej, to jest ta moja mapka! Gites. Dobra, jesteśmy Amerykańcami. Amerykańców jest o jeden więcej. A jest. Kozacko. Zawsze jeden, a może przechylić szalę zwycięstwa. No nie, panowie? Czekajcie! Ja nie chcę na rower. Ja do ciężarówki. O, dobra, jedziemy. Ach, znowu jesteśmy tacy smutni, że musimy jechać. Dobra, wszyscy jadą na 0,3. W skrócie to jest pewnie Omega 3.
<laughs> Tak samo jak było w BF1. We have lost objective apples. We have lost objective Duff. Oh my goodness. Nie jestem jakimś wielkim fanem tej serii, nie Call of Duty, tylko BF-a, ale ten lektor jest iście epicki. Tu, na drabinę. Dobra, 9, pięknie, punkty są, tak jest. Ale już leci szturm. Dobra, zabiłem kolesia. Tutaj przydałby mi się ktoś do obrony, wiecie? A! A cię wziąłem tutaj. Ale faktycznie oświetlenie wygląda tutaj dużo lepiej. Bardzo fajnie to wszystko jest. Podoba mi się. Bardzo samo to odblaski na broni. Nie wiem, bym musiał porównać do ostatniego odcinka, ale jest kozackie. Oj, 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 oj! Patrz, z parabellum mnie zabił. No dobra, jeden odcinek w sumie może, znaczy jedna gra może pójść troszeczkę gorzej, no nie? Dobra, respić się, pany, respić i odbijać punkty. Ale masz motor! Cholerny świat. Idźcie na Omega 3. W razie co to jeszcze mówię jedno takie, że wrócę do tego, do jakości tych moich filmów. No, staram się dodawać w 1080p. Ja wiem o tym, że to już jestem 100 lat za negusami, ale 60 klatek, prawda? W końcu komputer daje radę i mogę zapewnić wam chociaż taki gameplay. No, staram się robić wszystko, żeby wyglądało bardzo fajnie, ale Vegas nie chce ze mną współpracować. W ogóle jakiegokolwiek programu ja bym nie używał, to nie chce mi odpowiedniej ilości bitrate'u dopasować do przerabiania filmu. Nie wiem. Staram się, okropnie rozpaczam, jeśli chodzi o to, bo jest... Co takiego?
Nie, właśnie nie przypomniałem sobie gry. Właśnie też tutaj. Jezu, strzelają! Aaaa! Ale masz, gościu, fajnie, że masz snajperkę. Patrz, jak pilnują tego Omega 3. Okej, leciał granat, widziałem. Mhm, no, oczywiście. No patrz, i go nie zabili. Czekaj, pojazd jakiś. A, już się tam... Już go zajęli. Wow! No jak odnowić? Ja... Koleś, koleś. No weźcie, dajcie Aha, bo tutaj... W porządku, przypomniało mi się, jak właśnie pewna osoba mi napisała, że jest ten, że baretka za dowożenie kogoś do celu i w ten sposób odblokowuje tą możliwość kupowania pojazdów. Więc nie dziwię się, jeśli ktoś tam, nie mogę wejść do kogoś tam do pojazdu, ponieważ ma go zablokowanego, bo to jest jego, no nie? I także dzięki za podpowiastki. No akurat pod tym względem dużo przyjemniej mi się gra w tą grę, bo już, że tak powiem, przysiadam do czegoś oklepanego, no nie? I... Okej, dobra, zabezpieczono. Patrz, już gdzieś Niemiec się tutaj wdarł. Dwóch jest. Aha. Masz tam, dziadu, kurde. Asysta w eliminacji, dobra. 5 XP jest. Zabity, zabiłem go, pięknie. Zabity, zabiłem. Dobra, ja tu będę bronił.
Ale no niestety teraz Niemcy są troszeczkę bardziej, że tak powiem, zgrani, więc wygrywają z nami. Zabici, obrona 10. Pięknie, granatem go zabiłem, MK2, no. Obrona, dostałem baretkę, super. Punkty będzie, hajs będzie, tylko broń nie będzie. Kurde, wszystko ładnie, pięknie. Wszystko graj bucy. Jest ciężarówka. Enemy spotted. To lepiej nie, bo zaraz mnie albo snajper sięgnie, albo ktoś inny. Nie, nie ma tutaj. Tak jest. Nie ma żadnego odbijania tutaj punktu, kiedy ja jestem na warcie. Cholera jasna. W razie jeśli chcielibyście, nie wiem, ze mną sobie pograć albo coś, tak, jakiś, nie wiem, friendly game czy coś tego typu, no to Boże, piszcie mi, piszcie komentarze albo w sumie na maila. Nie, nie podałem wam maila, więc... Ale tak ten. Ale tak o, prywatnie sobie możemy coś poklepać razem, czemu nie? Ja jestem na tak. O, damn! No i to mi się podoba, no i ja pierniczę. Ogólnie to bym temu czołgiście wziął i głowę przestrzelił, prawda? No, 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 tutaj gdzieś. Ostrzelać tą pozycję. Fire at this position. Garrick the Slayer. No naprawdę w bagnie utknąłeś. Gościu. Ja pierniczę, jesteśmy jak tutaj odsłonięci jak kaczki. Holy shit. To nie jest, nie wiem, obecny czołg M1 Abrams, że nie wiem, że może popylać 100 kilosów na godzinę. Naprawdę. Weź, wydaj jakąś pozycję, żeby ostrzelać, albo pancerz zbyt gruby. No to ciężarówka była.
Tank! Ech. No jest tutaj. Dobra, jedziesz pięknie. No i naprawdę wysiadłeś. Czekaj, już jasne, ja tutaj wsiądę do... W sumie nie mogę. Aha, bo on tutaj naprawia. No dlaczego ja zawsze jako karabinier? Dobra, jesteś, jesteś. Ale to może być nudny odcinek tutaj. Ten fragment bynajmniej. No jedź, po co się tak bierzesz w tych krzakach, no. To mi trochę przeszkadza. No, właśnie. Ja nie wierzę. I tak samo byłoby właśnie na prawdziwej wojnie, że za długo stałby w miejscu, to zaraz pierwszy lepszy żołnierz wystarczy, żeby tam, kurde, gruszkę wrzucił do czołgu i byłoby po nas. No ja nie wierzę. Matko kochana. Nie wiem, chciałbym tak zebrać zespół 5 czy 10 ludzi, właśnie, nie wiem, z YouTube'a, jeśli mnie oglądacie, to żebyście chcieli tak razem pograć, byłoby git. Bo tak to z takimi ludźmi randomowymi to czasami gra się w porządku, ale w większości to jest shitowa gierka. Nie wiem, mam nadzieję, że się filmik przerobi w bardzo dobrej jakości. Chciałbym. No i super. Teraz wystarczy, że wyjdzie tutaj koleś i już po mnie będzie. Tak czy nie?
Dobra, biegam gdzieś po krzakach, rany boskie, co to ma w ogóle być? Zamiast się tam, nie wiem, wkurzyć i pobiec tam. No, attack this position. Tam... Wiecie co? Ryzyk fizyk. Kto nie ryzykuje, ten nie ma. No i nie ma. No dobra, w porządku. Karabinier 98 Kurz. O jeny, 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 jeny. Serio? Wolałeś rower? Nie, ja chcę ciężarówkę. Zawsze tam troszeczkę osłony daję. Gary the Slayer. A propos, ten koleś to jest tak właśnie... Nie wiem, no nie chcę obrazić, nie wiem, czy to nie jest Polak, aby, ale nie ogarnia. Ziomu nie ogarnia. Komplet. O! Ojej, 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 oj, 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 oj. The Germans are cheating. No, no fucking shit. A kto tu nie oszukuje? Zresztą to jest gra free to play, no ludzie, proszę was. Ja nie wierzę, że tak jak pojawia się komenda, że program anti-cheat jest włączony i no, nie wierzę, że on na pewno, nie wiem, ocali graczy przed jakimkolwiek, nie wiem, oszukiwaniem. Tak samo jak było, nie wiem, czy ktoś z was kojarzy, jak wyszedł Battlefield 4, to bodajże tydzień po premierze był problem z tym, że już połowa graczy miała haki w wersji pecetowej. I podobno właśnie 80 czy 90 graczy takich, którzy grają fair, czy tam 100% graczy musieli, EA musiało zbanować. Okej, nie wiem, czy mnie zdążył przejechać, czy nie. Dobra, dam 3 gwiazdki. Jest, no, było spoko, nie mogę powiedzieć. 41 tysięcy, Boże, jeszcze 9 i obiecuję wam, że jak skończy się ten odcinek, to natłukę do 50. I nowy odcinek, jak będę nagrywał, to na pewno zaczniemy od kupienia nowej broni.
Granat ręczny 13 200. O nie, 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 nie. Nie ma tak. Granat ręczny. Za swoje wysiłki w walce otrzymujesz odznakę bojową. Amunicja za przychodzenie nad zabitymi wrogami. 75% amunicji. Czyli tak zwany padliniarz. Ej, a tak jak ja bym na przykład właśnie chciał drużynę i chciałbym opuścić drużynę. Dobra, kochani, to wiecie wy co? Ja będę się teraz z wami żegnał i tak jak mówiłem, odcinek może będzie miał z 15-20 minut, chyba nie więcej. Ja się z wami żegnam, także trzymajcie się. Mam nadzieję, że seria was nie nudzi. Nie wiem, czy mówiłem pozdrawiam, jak nie, to pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć, do następnego.